Prześlij mi chłopaka.
Zosia rozstaje się z chłopakiem po tym, jak nakrywa go w swoim mieszkaniu z inną dziewczyną. Zdradzona staje przed koniecznością ułożenia sobie życia na nowo. Za namową przyjaciółki postanawia odszukać facetów, którzy byli kiedyś w jej życiu ważni i sprawdzić, czy po drodze nie przegapiła wielkiej miłości. Sześciu facetów i dziewczyna, która wciąż nie znalazła prawdziwej miłości. Pytanie konkursowe. Kto wciela się w rolę Zosi?
On, only nine persons have access to his documents, including the president, the vice president, and the secretary of state. Understood?
Jack Strong to film opowiadający jedną z najbardziej fascynujących historii szpiegowskich świata. To prawdziwa historia pułkownika Ryszarda Kuklińskiego, człowieka, który tkwiąc w środku systemu, podejmuje współpracę z C I A i staje się kluczowym aktorem czasu zimnej wojny. Pytanie konkursowe. W jakich miastach kręcono zdjęcia do filmu?
Hello, I'm here.
Hi.
Hi, I'm Samantha.
Niezwykła historia miłosna. Samotny pisarz kupuje nowy system operacyjny, który jest tak zaprojektowany, aby spełnić wszystkie potrzeby użytkownika. Między nim a jego systemem operacyjnym rozwija się romans. Ta nieprawdopodobna opowieść pokazuje, jak wielki wpływ może mieć na nas nowoczesna technologia.
How long before you're ready to date?
Pytanie konkursowe. Podaj oryginalny tytuł filmu.
I saw in your emails that you've gone through.
Łąki One to zespół, który zrodził się na jam sessions w warszawskich klubach. Granie na żywo mają we krwi. Słyną z niesamowicie energetycznych koncertów. Kostiumy i performance sceniczny tworzą niezapomniane widowisko, którego nie możesz przegapić. Czym jest cisza? Dlaczego musimy walczyć z hałasem? Czy można pogodzić troskę o środowisko akustyczne z miłością do sztuki hałasu? W jaki sposób opisywać przestrzenie dźwiękowe? Galeria Wieża Ciśnień zaprasza na cykl spotkań teoretycznych połączonych z prezentacją dźwiękową. Koniecznie nie przegap. Więcej o wydarzeniach kulturalnych w zakładce Imprezy.